Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym GeoGuessrze na kanale. Może pójdzie mi troszkę mniej i mniej na przypale niż odcinek halloweenowy. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w Europie. I widzę, że... Oj, gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy dzisiaj? Cóż to będzie za kraj na początku? Seria Daily. Na pojedynki siły nie mam, ale jest tutaj Shop Audio Pro. Shop Audio Pro. I co my tu mamy? Okej, ulica. Czekaj, czy tu jest Cyrylica oraz... Co tu za kombo? Co tu za kombo? Co? Cóż to tutaj będzie? O, dzień dobry. RS? Republic of Serbia. Okej, no i mamy już po prostu gdzie jesteśmy. Miasto raczej większe. A co tutaj to jesteś? A to jest DHL, po prostu okej. No to nie... Dobrze, wiem, mamy już kraj. Kliknięcie w Czy kliknięcie w Belgrad i pójść do następnej rundy jest sensowne tutaj. Możliwe, możliwe. Płatna strefa parkowania. W sumie to może jak to jest takie duże miasto, jakieś większe, to może by się udało coś tutaj ustrzelić poprawnie. Maksyma Grokoka jakiegoś, ulica, co my tu dalej mamy? No na pewno coś większego pod względem... Ale teraz jak duże? Jak duże to jest? O, tu mamy jakieś duże centrum handlowe, a co tutaj mamy? Belgrad. No to mamy Belgrad faktycznie. Czym ty jesteś? Za centrum handlowe, ale tu macie banerów jednego na drugim. A to już ciekawe, nie znam Belgradu, także jest duża szansa, że... <laughs> I lecimy dalej. Bra. Nowy Sad. Jest mi sad z tego powodu. Dobrze. Witamy w kolejnym kraju. Kilometr 90. Palmy. Prawostronny ruch. School speed limit. Speed limit i Hiszpania. To jest coś dziwnego, to jest jakaś wyspa.
Mojate. No niestety. Więcej hiszpańskiego. Nie wiem, czy to nie są kolory jakiejś flagi. Mile na godzinę. Amerykańsko, tak? Meksyk? Po prostu Coca-Cola. Ty Co to jest? To nie granica. Chyba. Mam nadzieję. Co to jest, ty? No mówiłem, że jakaś wyspa. Puerto Rico. Nigdzie nie pisało, że Puerto Rico, no. Nie poznałem. Był amerykańsko i był hiszpański, nie? Powiedziałem wyspa, kliknąłem w Meksyk, no cóż. No cóż, Argentyna. Coś większego w Argentynie to będzie. Coś większego. Tak? Aha, to już masz inne blaszki. Zobacz argentyńską. To miał trochę inną. O panie, co za ulica. O panie! Wyścig jakiś jest? Nie, znajdę chyba Leon. Jeszcze każdy jakiś przyjezdny jest z daleka i to będzie w ogóle najśmieszniej. 300 megabajtów tam pisało. Na pewno chodziło o megabity jak internet. Chociaż nie wiem, może oni w megabajtach podają. Nie wiem, tego nie wiem. Coś tutaj jest w jakimś większym mieście, ale niestety chyba się nie dowiem w jakim. Duże miasto, blachy argentyńskie, ale mogą być też przyjezdni. Ciężkie się wylosowało. A co tutaj? Colombo. Nie. Kurczę blade, no. No jest to bardzo duże. Nic innego mi... No Rosario ewentualnie, ale... Ale czy jest sens? Chyba nie. Najśmieszniej jak to nie będzie Argentyna. Buenos Aires. W sumie nie wpadłem na to. To by tłumaczyło trochę inne blachy też. No tutaj blisko mają. Dobra. Dobry kraj, a teraz mamy kwintesencję GeoGuessera. Tam w ogóle dalej można jechać? O, ciekawe. Nie. Stwierdził, że jednak nie można. Czemu to jest trochę w jedną, trochę w drugą stronę i to wszystko na szczerym polu. Najszczerszym polu.
Była Azja. I to było... Dosłownie ten taki malutki fragment drogi jest skowerowany i odcięty od reszty. Dobry, dobry spot na GeoGuessera, nie? Przynajmniej Azję kliknąłem. <laughs> Dobry region, można by powiedzieć. Ja nie mogę. Google Mapsie gdzieś to... Co to było? Siema, znowu dobra droga. A. O dobra, mógł jechać tym razem. O, już nie. Nie no, super! Dobry odcinek się z tego ulepi. O, Uganda, dla odmiany. Co mogę powiedzieć? <laughs> Ulepiłem z tego coś. Znaczy tam wyspę strollowałem, nie? Bo mówiłem, że wyspa, że amerykańsko i że hiszpański i że wyspa, kliknąłem w Meksyk. W Serbii mały misklik się wydarzył, bo nigdzie nie znalazłem nazwy miasta. No i Argentyna dobrze odgadnięta, a ostatnie dwie plansze to jakaś totalna pomyłka. Także dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. Na razie, hej, pa. Cześć!